Co powiedzielibyście o grze z otwartym światem pełnym robotów stylizowanych na animację Pixara? O tytule, gdzie możemy modyfikować nasze latające pojazdy, ścigać się nimi, robić rozróbę na mieście. Brzmi fajnie, prawda? A jeżeli dodalibyśmy zagadkę kryminalną w tle, to mówimy o naprawdę interesującym tytule. Ja nazywam się Wiktor Tarapacki, a przed wami Scrapland Remastered na komputery osobiste.
How's it going, little one?
Hello? Is there anybody home?
Name is D-tritus Debris.
May the great algorithm be with you.
Grałem z angielską wersją językową. Tylko taka jest domyślnie dostępna w remasterze, chociaż przeprowadziłem niewielki test. Można przerzucić pliki z oryginału do tej wersji Scraplandu i działa, chociaż nie ma polskich znaków diakrytycznych. Takie rzeczy mi przeszkadzają, a z rozumieniem angielskiego u mnie nie najgorzej, więc yy, sami wiecie. Zaznaczyć też trzeba, że nigdy nie grałem w oryginał. Nie mam więc sentymentu do tłumaczenia czy rozgrywki. Podchodziłem do tej gry nieco na świeżo, z pewną wiedzą o jej wadach i zaletach. Chciałbym zacząć od tego, co mi się w Scraplandzie podobało i nie będę tu wyjątkiem wśród recenzentów. Grafika wraz ze ścieżką audio trzymają się do dzisiaj. Stylizacja na animację Pixara czy skojarzenia z robotami sprawiają, że wygląd postaci wciąż pozostaje dobry. Tyczy się to też miasta, które zwiedzamy. Chimera, bo tak nazywa się metropolia na asteroidzie Scrapland, składa się z trzech większych miejscówek, po których można poruszać się pojazdami oraz kilku mniejszych miejsc zwiedzanych na nogach. Wszystkie miejsca zachowują swoją unikatową estetykę. Nie ciężko zrozumieć, gdzie jest studio telewizyjne, gdzie pub, gdzie komenda i tak dalej. Całość uzupełniają interakcje między postaciami niezależnymi. Społeczność Scraplandu potrafi zacząć do siebie strzelać na ulicy, wykradać kasę przechodniom, w tym nam. Zdarzy się, że i policja będzie wyłudzać mamonę od napotkanych blaszaków. A to tylko kilka przykładów. Takie baczne przyglądanie się, co robią poszczególni Scraplandowicze, sprawia, że być może łatwiej będzie zrozumieć, do jakich akcji my sami będziemy zdolni. W końcu twórcy dają nam na pewnym etapie możliwość zamiany ciała, a co za tym idzie, również specjalnych umiejętności. Ma to potencjał. Równie obiecująca jest modyfikacja pojazdów. Chimera jest rozbudowana nie tylko horyzontalnie, ale i wertykalnie, więc dobrze zbudowany statek pozwoli na korzystanie z najróżniejszych szczelin, przejazdów, dopalaczy, a czasami umożliwi obronę przed bardziej agresywnymi kierowcami. Opłaca się modyfikować i eksperymentować z wehikułami. Tym bardziej, że o gotówkę na asteroidzie łatwo, a twórcy udostępnili nam kilka miejsc w garażu. Odpowiednio dostosowane ścigacze mogą pomóc nam w różnych wyzwaniach, zarówno tych fabularnych, jak i pobocznych. Te drugie zleca nam niejaki Crazy Gambler, czy też szalony gracz w polskiej wersji językowej.
W trakcie rozgrywki dostajemy szereg zadań do wypełnienia. Może to być masowe niszczenie mieszkańców Scraplandu, podkradanie baterii policjantom albo zwalnianie miejsc parkingowych za pomocą rakiet, laserów i ołowiu. Jeżeli zaimponujemy gamblerowi, to pozwoli on nam na udział w derbach lub wyścigach. Ich zasady ulegają czasami niewielkim modyfikacjom. Scrapland obiecuje bardzo dużo, jeżeli chodzi o fabułę. Mamy tu ogromną asteroidę, pełną wielu robotów, dziwacznych interakcji i niezbyt jasną historię pochodzenia inteligentnych maszyn. I nim przejdziemy do fabuły, powiem wam jeszcze o drobinkach piasku w trybikach tej gry. Momentem, w którym uznałem, że coś jest nie tak, była kreacja pierwszego pojazdu. Ze zrozumiałych względów nie mamy na tym etapie zbyt wielkiego wyboru w podzespołach. Nie to jest jednak mankamentem. Problemem jest samouczek. Ten po prostu odbiera nam kontrolę i sam tworzy wehikuł. Dziękuję, gro, że traktujesz mnie jak imbecyla. Mogłabyś się jeszcze przejść sama, nie miałbym nic przeciwko. Zresztą nie jestem do końca przekonany do sterowania pojazdami. Niby jest intuicyjne, a mimo wszystko miałem problemy z wycelowaniem w jakieś mniejsze szczeliny. Łatwo tu wejść w tryb muchy przy szybie. Sporym problemem jest najzwyczajniej mysz. Zmniejszyłem jej czułość do minimum, bo w trybie chodzenia mały ruch sprawia, że odwracamy się o sto osiemdziesiąt stopni. Jednak w takim przypadku sterowanie pojazdami wymaga większych ruchów podręcznym gryzoniem. Gdy chodzimy, nie biegamy. Gdy korzystamy z ciała głównego bohatera, poruszanie się piechotą jest ślamazarne. Chociaż jest jedna supermoc, która pozwala na sprint. Nazywa się Zamorduj pobliskiego robota. Wtedy magicznie zaczynamy hopsać jak sarenka przez jezdnię. No ale to tylko przez czas, kiedy goni nas policja. Stróże prawa nie są zbyt bystrzy, więc nawet schowanie się za rogiem może sprawić, że nasze winy i grzechy zostaną w Scraplandzie wybaczone.
Yes, don't be afraid. He's disappeared. Give up the hunt.
Inaczej jest w przypadku pościgów pojazdami. Wtedy policjanci dostrzegają nas momentalnie, a ucieczka przed nimi wiąże się z ciągłym umykaniem i skręcaniem. Niby brzmi spoko, ale to frustrujące, kiedy nagle malejący pasek poszukiwania wypełnia się, bo ktoś zobaczył milimetr rąbku dymu z naszych dopalaczy na drugim końcu mapy. Szukanie schematów jest skopane. Nasze pojazdy do rozbudowy potrzebują projektów z ulepszeniami. W trakcie gry dostajemy informacje od mieszkańców asteroidy, że w niektórych miejscach są pozostawione super puper dopalacze czy tam strzelacze. I już na starcie wam zdradzę, nie opłaca się ich szukać. W trakcie fabuły dostaniecie o wiele lepsze dodatki do pojazdów. Nie ma tu odpowiedniej nagrody za dociekliwość. Skoro już mówimy o fabule i misjach, to te wydają się przeciągnięte. Niektóre rzeczy robimy przez Przesadną ilość razy, jak walka z bossem, gdzie wróg ma osiem żyć i w praktyce powtarzamy jedną bitwę osiem razy. Albo włóczymy się za typem w kółko przez dobre kilka minut, aby po tej jakże arcynudnej misji dostać jej powtórkę. Może to był glitch, ale przez dwa zadania z rzędu latałem za typem wokół jednego budynku w kółko co najmniej sześć minut. Za każdym razem. Zabawa! Będziemy też widzieć niektóre animacje ze trzy razy, użerać się z powtarzalnymi wyścigami, eskortować postaci, których ślamazarność zawstydziłaby ślimaka. Jakby twórcy przed wypuszczeniem gry na rynek uznali, że dobrym pomysłem będzie wszystko podwoić i potroić kosztem przyjemności z rozgrywki. No ale ja to o mechanicznych rzeczach. Porozmawiajmy o czymś, czym Scrapland ponoć się szczyci. O Scraplandzie słyszałem, że może i gra jest powtarzalna oraz miejscami monotonna, za to ma fabułę, dla której warto ją przejść. Ja wam powiem, że to nieprawda. Fabuła nie jest niczym wyjątkowym. Opowiada o przygodach D-Tritusa, który przybywa na asteroidę Scrapland, po czym od tak dostaje pracę jako dziennikarz. I w sumie krótko po przybyciu bohatera zaczyna dochodzić do tajemniczych zabójstw robotów. Normalnie blaszaki mogą się odrodzić, ale ktoś kradnie dane z ich pamięcią, więc w sumie po zniszczeniu zabici nie mogą zostać wskrzeszeni. Temat wydaje się ciekawy, do momentu, gdy nie spojrzymy na jego wykonanie i poprowadzenie. Abstrahując już od humoru, który z tego co widziałem jest lepszy w polskiej wersji. Historia nie jest dobrze opowiedziana. Ciężko tu mówić o budowaniu relacji między postaciami. Każdy ma swoje interesy, ale gdy na pewnym etapie zostają odsłonięte karty, no sorry, nie rusza mnie to. Wszystko dzieje się trochę z czapy, zakrętki nie pasują, a maszyna dostała za mało oleju, żeby nie zgrzytać. Sam bohater jest tak nieciekawą personą, że ciężko się z nim utożsamić. Przyjmuje wszystkie zlecenia. Nieważne czy to dostarczenie czegoś, kradzież, pobicie czy zabójstwo. Szkoda, że po napisach końcowych nie ma podsumowania tego, ile niewinnych cywili d-tritus załatwił. To seryjny morderco psychopata bez refleksji. A skoro już o śmierci mowa, na początku dostajemy informację, że każdy, kto przebywa na Scraplandzie, ma swoją kopię zapasową. Po zniszczeniu ciała roboty odradzają się wraz z pamięcią. I działa to spoko. Do momentu, aż fabularnie na kilka misji nasza kopia zapasowa ginie. Myślałem, że twórcy pokuszą się o jakiś ciekawy zabieg, ale nie. Po śmierci odradzamy się tak samo, jakby nasza pamięć wciąż znajdowała się w bazie danych. Odrodzenie bezproblemowe następuje jedynie w momencie, jeżeli jesteśmy przy kasie. Jeżeli natomiast nie stać nas na wskrzeszenie, to lądujemy w więzieniu. Pomysł ciekawy, ale po pierwszym razie orientujemy się, że schemat ucieczki pozostaje ciągle ten sam. Wracając jeszcze do fabuły. Jest tam wątek romansowy, ale jego poziom no nie jest jakoś wybitny, a wręcz powiedziałbym, że zahacza o prymitywność. W trakcie gry dostajemy dużo obietnic, które później nie są realizowane, na przykład robienie zdjęć.
Gadający aparat, który zostaje naszym partnerem, stwierdza, że jest za stary na takie przygody, więc wgrywa nam oprogramowanie fotograficzne. Fajnie by było porobić te zdjęcia, prawda? Świat jest ciekawie zaprojektowany.
Nie.
Otoczenia może i są ciekawe, ale liczba rodzajów robotów jest tak ograniczona, że mamy do czynienia z plagą klonów. Modele są ładne, ale jest ich za mało, a gra nawet nie sili się na kolorystyczne rozróżnienie. Dostajemy więc historię, gdzie roboty zlecają nam roboty na roboty dla innych robotów. Robienie zdjęć to w sumie podchodzenie do nierzadko lewitujących obiektów i kliknięcie przycisku bez jakiegoś dokładniejszego namierzenia aparatu. To boli, bo mamy z czym Scrapland porównać. Wątki dziennikarskie w grze akcji o wiele lepiej są rozegrane w Beyond Good and Evil. I mówię tu o grze, która miała premierę rok przed oryginalnym Scrapland. Takie rzeczy były już wtedy do osiągnięcia. Multiplayer to zbiór map, które mamy możliwość odwiedzić również w singlu. Żeby być dokładniejszym, tam gdzie wysyła nas Crazy Gambler, A K A Szalony Gracz. Możemy tu trafić na deathmatch, deathmatch drużynowy, zbieranie flag. Chciałbym powiedzieć coś więcej o tych modułach, ale nie mogłem znaleźć żadnego działającego serwera, więc otworzyłem swój, gdzie latałem po pustej mapie przez godzinę i nikt się nie zjawił. Ten element gry jest martwy. Nie zamierzałem też nikogo namawiać do kupna Scraplandu tylko po to, aby zagrał ze mną w multika. Tym bardziej, że nie uważam, aby gra jednoosobowa była warta tych siedemdziesięciu dwóch złotych na Steam. Tak narzekam na ten Scrapland, a przecież na Steam oceny są bardzo pozytywne. Jak to możliwe? Przejrzałem sobie wszystkie recenzje na platformie Valve i większość na Gogu dotyczących omawianej gry. I można zauważyć tu pewien schemat. Lwia część opinii zaczyna się od formułki:
Pamiętam, jak w to grałem za dzieciaka.
Rozumiem, że nostalgia to potężna rzecz. Sam nierzadko łapię się, że wiele mechanik Gothica nie przeszkadza mi, bo po prostu się na nich wychowałem. Podobnie z pierwszymi przygodami Reksia, Syberią czy pierwszym Asasynem. Zdaję sobie jednak sprawę z tego, że coś, co mi się kiedyś podobało, mogłoby dzisiaj nie przejść tak gładko. Scrapland, opinie ludzi na nim wychowanych oraz moje doświadczenie z produkcją pokazują ten schemat bardzo wyraźnie. Omawiana gra nie zestarzała się najgorzej pod względem oprawy. Wciąż wygląda dobrze. Niestety nie przetrwała próby czasu pod względem konstrukcji rozgrywki, która mogła bawić, gdy nie miało się jeszcze wyrobionego takiego rozeznania wśród gier. Z perspektywy czasu nawet fabuła wydaje się błaha, nieistotna, a w mojej opinii nudna.
Jak prezentuje się remaster Scraplandu? Nie wiem, bo takiego nie ma. To, co ogrywałem, pomimo oficjalnej nazwy, będę nazywał reedycją starszego tytułu, z podbitą rozdziałką i dodaną konfiguracją dla kontrolera. Scrapland to gra dla tych, co już go znają. Z perspektywy kogoś, kto za dzieciaka nie biegał po Chimerze, tytuł będzie wydawał się długi, monotonny, powtarzalny i na dłuższą metę męczący. O ile zazwyczaj mówię, że z czymś warto się zapoznać, to teraz powiem nie.
Nie warto.
To nie jest zła gra, ale zdecydowanie nie jest też dobra. Najpewniej wiele z niej zapomnę w przeciągu najbliższych lat. Niestety będę pamiętał jedno, żeby nie wracać do przygód na Craplandzie.